Dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie. Choć nie jestem w Schwarzwaldzie, a wydawać by się mogło, że tak jednak jest, to jestem w naszym województwie, w południowym powiecie, można powiedzieć, jeden z dwóch południowych albo z trzech południowych powiatów, czyli w powiecie żagańskim, <clears throat> dokładnie w gminie Szprotawa, i maszeruję sobie wraz z moją żoną pętlą bobrowicką. O, nazwa wzięła się oczywiście od rzeki Bóbr, która to rzeka przepływa oczywiście przez Szprotawę. E, no i w Szprotawie, w Wiechlicach, jeszcze w kilku innych ładnych miejscowościach i w górę, i w dół rzeki e, znajdują się co? Małe elektrownie wodne na przykład, ale też oparte są o nią młyny, stare młyny poniemieckie wodne, więc siła rzeki jest wykorzystywana. Klimat miejsca jest bajkowy, można by rzec, to co Państwo widzicie za moimi plecami. A oprócz samego klimatu zapach lasu, tak? Zapach lasu, zapach drewna ściętego. Widzicie, tutaj może gdzieś znajdują się a, ścinki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
A, oprócz ścinek i żywicy wypływającej z, y, z drzew, ten zapach runa, zapach a, głębi lasu, to jest po prostu boskie tak naprawdę. Tego to się czuje, tym się człowiek oddycha, tym się człowiek napaja. Można by rzec troszeczkę tak jak Makłowicz, tak mówią, ale rzeczywiście tak jest. Jest fajnie, jest fantastycznie, jest bosko. Nie wiem, czy uda mi się przejść całą pętlę bobrowicką, bo jak się okazało, aktualnie jest godzina bodajże chyba yy, no tak, w pół do drugiej, więc yy, musiałbym jeszcze iść siedem osiem kilometrów. A szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy mam tyle sił, ochoty i czasu, bo trzeba jeszcze wrócić do domu i spożytkować niedzielę na przykład na skoki narciarskie, <laughs> których jestem fanem. No ale yy, szczerze powiedziawszy, dla tych z Was, którzy tutaj jeszcze nie byli, to naprawdę jest bardzo fajne, urocze, fantastyczne miejsce dla spędzenia kilku fajnych chwil. Cała pętla liczy sobie około czternastu kilometrów.
Ja zrobię tylko połowę i mam nadzieję, że kiedyś może wybierzemy się tutaj w jakimś innym przyjaznym gronie, żeby zrobić całą tą długość, a wraz z nami pomaszerują wówczas jeszcze może leśnicy, ludzie którzy lasu, którzy by powiedzieli coś na temat właśnie samej ochrony przyrody, ekologii, tego, jak rośnie las, dlaczego jest taka, a nie inna gospodarka leśna, bo częstokroć słyszy się również zarzuty w stosunku do leśników, że masowo wycinają drzewa. E, ale jakby na to zobaczyć z drugiej strony, Polska to kraj, w którym masowo nasadza się nowe drzewa i lesistość naszego kraju to trzydzieści procent, a w związku z no, wyjściem przeciwko zmianom klimatu polski rząd i las, gospodarstwo państwowe, lasy państwowe e, wchodzą w projekt zalesienia jeszcze dodatkowych trzech procent powierzchni naszego kraju. No, oby, oby się spełniło, tak? Więc pętla Bobrowicka od rzeki Bóbr, jednej z górskich rzek płynących przez południową część naszego województwa i uchodzącą do rzeki Odry, tak? Również w naszym województwie. Do zobaczenia, do usłyszenia.